A co ty masz? Piłeczkę wziąłeś? I gdzie idziesz z tą piłeczką? Okej. <laughs> On już nie mógł doczekać. To był zły start, Arciu. Nie uwierzycie, ale doszłam do tego, co jest Aresowi. Naprawdę sama do tego doszłam. Chodź, idziemy na pole, Arciu. Ja wiedziałam, że jest jakiś wspólny mianownik tych jego wszystkich ataków. I już wiem, o co chodzi. I żeby nie było, to nie było takie oczywiste od samego początku. Ja go obserwuję od półtora miesiąca i te ataki były najpierw raz na dwa tygodnie, później raz na tydzień, a potem były kilka razy dziennie. Już was puszczam, widzę, że się nie możecie doczekać. Ares, nie uderz się, nie uderz się. Arciu! No nie, przywalił sobie znowu. Aresław! Zauważcie, że on ma dzisiaj lepszy humor. I sam wziął piłeczkę i sam chce się bawić. Ja zaraz wam powiem czemu. Pokaż, gdzie sobie przywaliłeś. No, normalnie inny pies od razu. Chodź, Arciu. Pokaż, bo muszę zobaczyć, czy się w oko nie uderzyłeś. Chodź. Usiądź. Pokaż oko. No jaki wesoły od razu. Zęba sobie nie wybijaj żadnego? Nie? No to idź. O, Arciu, obornik zniknął. O matko, Rex! Czy ty jesteś normalny? Wytarzał się w tym oborniku. Zobaczcie, nie ma kubki. Zobacz, Arciu, kurier ci paczkę przywiózł. I on nie może jej otworzyć. I to też się wiąże z tym, co mu jest. Ja za chwilę wam wszystko powiem, tylko idę odłożyć tą paczkę. No więc tak. Aresa napady drgawkowe działy się zazwyczaj rano. Podczas gdy go czesałam i myłam mu zęby i chusteczkami go przemywałam, bo ja zazwyczaj myję mu oczy chusteczkami nawilżonymi. Wieczorem zdarzyły się tylko trzy razy. I ja na samym początku próbowałam to powiązać z tym, że jak on patrzy poniżej linii wzroku, to dostaje te drgawki, bo to wygląda tak, że ja siedzę na łóżku, on siedzi na podłodze, więc on ma głowę trochę wyżej niż łóżko. I jak ja mam jakieś rzeczy na łóżku, typu właśnie chusteczki czy coś, i on na to patrzał, to on dostawał drgawki. No i mówię, może jak patrzy poniżej linii wzroku, to mu się kręci w głowie czy coś. Bo na przykład swój najdłuższy atak miał wtedy, kiedy chciał mi przynieść smaczki. Jego smaczki leżały na podłodze i on najpierw je tak tyknął łapką i chciał je wziąć w zęby, żeby mi przynieść, żebym mu je dała. No i wtedy się przewrócił. I to był jego najdłuższy atak. Więc to też mi pasowało do tego, że patrzy poniżej linii wzroku, bo on nie sięgał z ziemi, więc głowę miał przy ziemi. Ja myślałam, że po prostu mu się tak zakręciło mocno w głowie i dlatego się przewrócił. Idziemy na podwórko, bo tu co chwilę takie duże maszyny jeżdżą, znowu coś tam jedzie. Zostaw gołąbka. A to nasz gołąbek? Arciu, to był nasz gołąbek? Ej, zobaczcie, to nie był nasz gołąb. Nasze są zamknięte, a tu widzę jeszcze jeden, albo ten sam przyleciał. Zobaczcie. Wpuścić cię? Ty jesteś stąd? A skąd ty jesteś, ładny gołąbku? Chodź, może stąd jesteś, co? Jesteś od nas? Jak ja mam cię złapać, jak ty się pewnie boisz?
Widziałeś jakiś gołąb? A weź usiądź, siad. Nie podchodź, dobra, bo... No zostań. Ja muszę do babci zadzwonić, tylko babcia z kimś rozmawia. Obrączkę ma. A kto ty jesteś? Chodź do nas. Mogę cię złapać? Chodź. A mogę cię wpuścić do gołębnika? Tylko reszta ucieknie. Dobra, to nie jest nasz gołąb. Arciu, miałeś się nie ruszać. Siad. Usiądź. Siad, bo to nie jest nasz gołąb, on się boi ciebie. Chodź, gołąbku. Jak mam cię zwabić? Jedzonkiem? Babcia mówi, że nie nasz, ale że mam go złapać jak coś. A ma dwie obrączki, jedną ma niebieską, drugą ma czarną. I młody jest chyba. Nie ruszaj się, bo go wystraszysz i go nie złapiemy. Siad? Zostań, ja mam jedzenie dla niego, tak. Nie dla ciebie, tylko dla gołębia. Arciu, siad. Zostań. Zostań. Chodź, zobacz co mam, patrz. Chodź. Zobacz co mam. Słuchaj, ładny biały gołąbku, chodź. <laughs> No nie, uciekł gdzieś. No nie mam nic dla ciebie, to jest dla... Zobacz, to są nasionka. To jest dla gołąbka, no. Ty takich rzeczy nie jesz. Gdzie idziesz z tą piłką? Tu mu rzucam, żeby się najadł. Idziemy kokolinę wypuścić. Kokolinka, straciłam wątek przez tego gołębia. No dobra, więc ja przeglądałam te wszystkie nagrania, bo ja mam bardzo dużo nagrań nagranych dla weterynarza. Tylko że one są wszystkie nagrane pionowo, dlatego wam ich nie wstawiam. I wiedziałam, że jest coś wspólnego w tych wszystkich nagraniach, że jest jakiś wspólny czynnik, który powoduje u niego te drgawki. No i przeglądam te nagrania, wpisuję w chat G P T, mówię, może mi coś podpowie. I w końcu trafiłam na coś takiego, jak padaczka częściowa, no bo przez to, że on cały nie drga, tylko po prostu pysk mu drga i trochę się przechyla na bok. I przypomniało mi się, jak jedna dziewczyna wstawiła filmik i napisała, że ma psa z padaczką, dlatego unika różnych dźwięków, zapachów, świateł. I mi się to przypomniało. Kaczki! Gucio prawie głowę kaczce urwał. Idźcie stąd! Szybko! Nie po to te psy są zamknięte, jak biegacie, żebyście głowę tam wsadzały. Matko, tej żółtej by głowę urwał. Idźcie! Kaczka! No patrzcie, Gucio siedzi tam, bo one nie mogą biegać, jak kaczki biegają, a babci nie ma i ba- jak babci nie ma, to babcia je zamyka w klatce, żeby w domu nie siedziały, tylko żeby sobie patrzały na wszystko. No i ta kaczka do niego podchodzi, a on chce ją zamordować. Idźcie stąd! Krysia, pilnuj te dzieci! Ja z tymi jego napadami nauczyłam się już, że zawsze jak sięgam po chusteczki, czy po jego smaczki, bo w ogóle najlepsze jest to, że ja zaczęłam kupować mu smaczki, żeby poprawić mu rano humor. I jak zaczęłam kupować te smaczki, to on miał więcej tych drgawek. I rano sprowokowałam te jego drgawki, bo wiedziałam, że jak wezmę chusteczki do ręki, to on dostanie tych drgawek, dlatego to nagrałam. Bo chciałam, żeby to weterynarz zobaczył, że wzięcie tych chusteczek powoduje u niego drgawki.
No i wieczorem mnie oświeciło. I zaczęłam przeglądać jeszcze raz te nagrania. I nagle dotarło do mnie, że on dostaje drgawek, kiedy coś szeleści. I teraz słuchajcie najlepszego. Włączyłam telefon, włączyłam na maksa dźwięk, Ares leżał koło mnie w łóżku. I ja włączyłam to nagranie i przez to, że ja włączyłam to nagranie, on dostał drgawek. I ja już sto procent byłam pewna, że to jest to. I dlatego jak ja zaczęłam mu kupować smaczki w takich małych paczkach, takich, które da się zamykać, i tymi smaczkami też szeleszczę, to on też dostaje drgawek. Najgorszego ataku, najdłuższego, dostał w momencie, kiedy właśnie chciał mi przynieść smaczki, bo one leżały na ziemi i on je nagniótł łapą i one zaszcze-, zaszeleściły i on się wtedy przewrócił. Zaczęłam wieczorem sprawdzać, co powoduje u niego drgawki. Szeleściłam workiem na śmieci, worek na śmieci nie działał. Zaszeleściłam butelką, pierwsze dwa razy nie zadziałało, ale jak był bardziej skupiony, w sensie prawie nosem dotykał butelkę, bo był ciekawy, co ja robię i tak zaczęłam mocno gdzieś tą butelkę, to też dostał tego ataku, na stojąco zaczęło go trząść. Później jeszcze zrobiłam test, bo znowu leżał na łóżku, ale lizał sobie łapę i był zajęty. Bo ja wtedy myślałam, że może jak on jest bardziej skupiony, to dostaje tych drgawek. To mówię, zobaczę, jak będzie zajęty i znowu puściłam to nagranie z telefonu i mimo tego, że on sobie lizał tą łapę, że nie zwracał na mnie uwagi, to usłyszał dźwięk z nagrania i znowu dostał te drgawki. I żeby nie było, to jest pies, który nie reaguje w ogóle na dźwięki z telefonu, ani dźwięki z telewizji. Mogłabym mu puścić nawet dźwięk ptaszków, bo on na przykład na ptaszki bardzo reaguje, ale jakbym mu puściła z telefonu, to by nie zareagował. A tutaj jego mózg widocznie już tak, tak wryło mu się to w mózg, że słyszał ten dźwięk z telefonu i przez to dostał te drgawki. Znowu biegną do psów. Krysiaczki, bo wy za długo nie pożyjecie, jak tak będziecie robić. Irek! Chciałam pogłaskać małe Krysie, Irek chciał mnie zaatakować. Idź mi stąd. Nic im nie zrobiłam. Gustaw sobie wyciągnął koc z budy. Gołąbek wrócił. I teraz zobaczcie, że ja Aresowi chciałam pomóc, chciałam mu humor rano poprawiać, dlatego kupiłam mu smaczki. Przez ostatnie tygodnie kupowałam mu smaczki i jemu to się robiło coraz częściej. I to się okazuje, że ja mu pogarszałam ten jego stan tymi smaczkami. Bo jak smaczki szeleszczą, to też ma drgawki. Ciekawe, czy zagonilibyśmy go do stajni.
No nie otworzę ci gołębi, bo widzisz, że nie są otwarte, to chyba nie mają być otwarte. Ja jestem teraz na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że to jest padaczka częściowa, z tego względu, że drga mu tylko głowa i oczy, wywołana dźwiękiem szeleszczenia. I jak na razie nic innego na niego nie działa. Ja nawet szeleściłam tą słomą wczoraj. Arciu, chodź na chwilę. Siad. Zobaczcie, zaszeleszczę nią. I to na przykład na niego nie działa. To musi być dźwięk smaczków albo chusteczek. A jeszcze lepsze wam powiem. Miałam takie cappuccino małe. Takie, wiecie, nie? Do rozpuszczania w wodzie. I zaczęłam to jeść łyżkami. I on chciał zobaczyć, co ja mam. I ja zaszeleściłam tym cappuccino. I to też na niego nie zadziałało. Więc ja nie wiem, czy to muszą być rzeczy, które on zna. Na razie to są chusteczki i smaczki. I nic innego na niego nie działa. Czy jakiś inny haczyk tutaj jest jeszcze? I teraz na przykład kurier przywiózł Aresa smaczki i on nie może otworzyć tej paczki, bo jakby zaszeleścił nią, to od razu dostanie drgawki. Ja nie chcę wam już tego prezentować, to co mam, to wam wstawię, tylko to są pionowe nagrania, no ale tyle to zobaczycie, jak to wygląda. O, Kokolinka się znalazła, a jak wołałam, to nie chciała przyjść. Chodź. Chciałam, żebyś do stajni z nami poszła. Gdzie ty tam włazisz, szogunie? Kokolina idzie na strych. Ty wiesz, że tam koty mieszkają? Kokolinko, na strychu mieszkają koty i jest ciemno, a ty masz na pewno kurzą ślepotę. Jak ty chcesz tam iść? Ona była tam z nami kiedyś, dlatego... <laughs> Kokolina, ej! A ty nie jesteś za odważna? Ty widzisz, jak tam jest ciemno? Ja nawet tam nic nie widzę. Patrzcie, co robi. Idzie sama. Zobaczysz, koty cię zjedzą. Musiałam ją przetransportować, bo się nie słuchała. Ja już czytałam o lekach przeciwpadaczkowych, tylko też takie leki nie są obojętne dla organizmu. Tak Kokolina tam zniknęła, tam weszła, nie wiem, jak ją wyciągnę. Ares się na nią patrzy. No i teraz pytanie. Czy zacząć mu dawać leki przeciwpadaczkowe, czy po prostu unikać tego bodźca? Bo z tego, co czytałam, no padaczki nie da się wyleczyć. To jest raczej fakt, że się padaczki nie da wyleczyć. Że łagodzi się tylko objawy. Ale na przykład leki przeciwpadaczkowe niszczą wątrobę. I pewnie jakieś inne flaczki też niszczą. A kto to wyszedł? Gdzieś wyszła Kokolinka. No i teraz powiedzcie mi, na ile sensowne jest zacząć podawać mu leki od zaraz, które prawdopodobnie w jakimś tam stopniu też wyniszczą jego organizm. No to nie jest młody pies, no wiadomo, że te leki będą jakoś na niego wpływać. Tym bardziej, że on bierze dwa leki na serce i jeden lek na tarczycę i pełno suplementów. Czy spróbować w najbliższym czasie unikać tych bodźców, które powodują u niego drgawki?
I na przykład, czy mózg jest w stanie zapomnieć po jakimś czasie, po miesiącu, po dwóch, że coś takiego w ogóle było? Ja czytałam, no, że nie jest w stanie. No ale wiecie, różne cuda się zdarzają, nie? Niby jak mózg ma już to zakodowane, że na jakiś bodziec dostaje drgawek, to później może się to nawet pogłębiać. I ja myślę, że zrobimy tak, bo Ares jutro ma holter zakładany. I ja nie zrezygnuję z tego holtera, mimo tego, że już wiem, co mu jest, bo dlaczego nie miałby mieć zrobionego holtera, jak jest taka okazja? Ale tam na pewno nic na tym holterze nie wyjdzie. Ja jutro skonsultuję z lekarzem to, co mówię. Wezmę leki przeciwpadaczkowe, żebym już je miała. No bo leki mogę zacząć dawać w każdej chwili, nie? A jak już zacznie brać, no to pewnie będzie brał je do końca życia. I spytam się tej pani, czy w ogóle ma sens unikać bodźca, czy to raczej się pogłębi w najbliższym czasie i na przykład na jakieś inne bodźce zacznie mieć drgawki. Zobaczcie, jak ona kombinuje cały czas, nie? Ona cały czas procesy myślowe zachodzą w jej głowie. Ja bym szczerze spróbowała zacząć unikać ten bodziec, bo na przykład ja go dzisiaj rano nie czesałam. I zobaczcie, że on od rana jest w ogóle innym psem. Wziął piłkę, jak wyszliśmy z domu, to od razu chciał się piłką bawić. Kokolina znowu zniknęła. Kokolinko! Szczury cię zjedzą! Bo to też nie chodzi tylko o sam atak, ale on po ataku jest bardzo zmęczony. On w ogóle już przed czesaniem nie ma humoru, bo on zdaje sobie sprawę, że ten atak go dopadnie, <laughs> Kokolina. <laughs> Jak zjechała. I on, zanim ja go zacznę czesać, to no, on już sobie zdaje sprawę, że coś będzie nie tak się działo z jego organizmem. Dlatego on rano nie chce do mnie przyjść, dlatego odwraca wzrok, jak go wołam na czesanie. No bo on wie, że dostanie ten atak i po tym ataku będzie się źle czuł. Bo on jest po prostu nie do życia wtedy. Tak jakby te ataki zabierają z niego energię. Nie wiem, po prostu pewnie mózg jest zmęczony i, i ciało pewnie też jest zmęczone, bo nie wiadomo, jakie tam dziwne procesy zachodzą podczas tego. No i teraz mam zamiar zmienić mu całą poranną rutynę. Nie będę go rano czesać, nie będę rano mu myła ząbków, nie będę go myła chusteczkami i zobaczymy, co w najbliższym czasie będzie się z nim działo. Ale tak jak mówię, tabletki na padaczkę i tak wykupię, no bo różnie bywa, może mu to się pogłębić czy coś. No ale jeśli jest możliwość, jeśli wiem, o co chodzi, wiem, czego mogę unikać, no to dlaczego by nie spróbować na przykład przez miesiąc? A może się uda, nie? I mam nadzieję, że to wyklucza u niego guz mózgu, bo raczej teraz nie pasuje to, nie? Do objawów guza mózgu. Tym bardziej, że on na przykład źrenice ma równo, źrenice normalnie działają na światło, nie ma jakiegoś zaburzonego chodzenia, nie chwieje się. To po prostu się dzieje tylko w momencie, jak szeleszcze. Wiecie co? Ja w tym momencie czuję się jak doktor House. Ja bym nie mogła być weterynarzem, bo ja bym nie mogła tak jak weterynarze robią, że dawać antybiotyk w ciemno albo sterydy w ciemno. Mi już też o sterydach mówili.
Ja bym każdy przypadek analizowała osobno, bym siedziała dnie i noce. Ja naprawdę dniami i nocami przeglądałam nagrania, przeglądałam fora. Wszystkie jego objawy analizowałam. I tak jak mówię, to nie było oczywiste od początku, bo on na przykład potrafił dostać drgawek, jak ja jeszcze nie wzięłam czegoś do ręki, tych smaczków albo chusteczek, tylko ja na przykład wyciągałam rękę przed siebie i on, jemu się wydawało, że ja biorę chusteczki i jego mózg już reagował. Dlatego ja nie mogłam od samego początku stwierdzić, co to jest, bo to nie było oczywiste. Dopiero teraz to się dla mnie wydaje oczywiste. I ja potrafię już te ataki nawet sprowokować, bo wystarczy, że wezmę coś do ręki i zaszeleszczę i ja już sto procent jestem pewna, że to jest to. I szczerze, naprawdę mnie fascynuje to, co odkryłam, bo to są rzadkie przypadki podobno. I raczej większość ludzi nie wie, dlaczego pies dostaje padaczki. A tutaj, no wiemy od czego, nie? Nie wiem, czy was to tak satysfakcjonuje jak mnie, ale ja będę jeszcze dużo o tym czytać, bo na razie wczoraj do nocy czytałam. Kokolinka sobie poszła i ja poszłam jej szukać. I gdzie jest Kokolinka? Na blacie. Jaka ty jesteś ciekawska. Jaka ty jesteś fajna kura. Naprawdę lubię tę kurę. Majster, co robisz z tym oknem? Tak, jeszcze wyżej wskoczyłem, cię za chwilę nie ściągnęła. <laughs> No wskocz jeszcze tam wyżej, nie krępuj się. Ale Kokolinka też potrafi być wkurzająca. Ona się zachowuje jak takie dwuletnie dziecko. Ona musi wszystko sprawdzić, ona musi wszędzie iść za nami. I na przykład czasami nie chcemy jej gdzieś wziąć, bo idziemy tam do drogi z Aresem i nie chcemy się jej nosić na rękach. Albo idziemy do ogrodu, a w ogrodzie jest wysypana trutka teraz na mrówki i ona nie może iść z nami. No a ona biegnie za nami jak takie dziecko. I ja nie mogę jej wytłumaczyć, że ona nie może iść z nami. I ona krzyczy ko, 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 żebyśmy na nią zaczekali. I czasami specjalnie z Aresem jej uciekamy, bo nie może z nami iść. Ostatnio szliśmy do drogi. Kokolinka, utkniesz! Zobacz, że się nie mieścisz! Zobaczcie, co ona robi. W ogóle kogut ją tutaj trochę oskalpował. I z przodu też. No i utknęłaś. Ostatnio szliśmy. I na początku ją chciałam wziąć i ją wołałam, ale że się nie odzywała, to poszliśmy z Aresem sami. I babcia krzyczy, kura za wami biegnie! Ona krzyczała, ko, ko, ko i chciała iść z nami. Ja mówię, Kokolina, jak cię wołaliśmy, to się nie odzywałaś. No gdzie ta kura wlazła? To jest najkochańsza kura, jaką znam. Ja w ogóle uwielbiam ptaki. Ja kiedyś miałam papugi, gołębie kiedyś miałam też. Wszystkie podlotki zbierałam, które były chore, jakieś kawki. Zawsze mi się kruk marzył, nigdy kruka nie znalazłam, ale miałam bardzo dużo kawek. I uważam, że ptaki są tak mądre. Naprawdę ptaki mnie fascynują. Tylko że nie chciałabym mieć w domu ptaka, bo ja też nie lubię ograniczać wolności zwierzętom. I tak jak miałam papugi kiedyś, teraz bym nie potrafiła papugi trzymać w domu. Jezu, Kokolina! Ona skoczyła stąd, tutaj. Jak kot. Złaź mi stamtąd! Złaź, bo coś spadnie, Kokolinko! Ej! Złaź!
Myszko! No i jak ty chcesz teraz stamtąd zejść? Zrzucisz Aresowi coś na głowę. Co ona robi? Ares, nie możemy jej zabierać do stajni. Koko, czy ty szukasz pająków? To jest specjalista od pająków. Tak, wejdź tam, niech to spadnie. Wejdzie na to. No nie. <laughs> Ja nie mogę, jaka ty jesteś kochana. No uwielbiam tą kurę, naprawdę ją uwielbiam. Ty widzisz, jaka ona jest fajna? Chodź, już cię ściągnę, chodź. No ciekawe, jak ty zejdziesz, nogi cię będą bolały, jak zeskoczysz. Czasami jak kury za wysoko skaczą, to źle skoczą i nogi je bolą. I wtedy kuleją. Chodź, Kokolinko. Jak ją ściągniemy teraz, Ares? No nie wiem, co z nią zrobimy. Musisz wejść po nią. Chodź, myszka. Chodź, myszko, do nas, chodź. Możesz mi nawet na głowę wskoczyć, żebyś tylko zeszła. Ta jeszcze coś tam kopie łapkami. Kokolinko! Jeszcze powiedz, że jajko tam zniesiesz. To będzie chyba najdziwniejsze miejsce do złożenia jajka. Ares, idziemy po krzesło, ściągniemy ją. Do kurnika z nią. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie, o tym, co mówiłam, bo może ktoś mnie sprowadzi na ziemię, może źle myślę. No ale zobaczcie, że Ares dzisiaj nie miał ataku i nie był czesany i, i nie miał tych wszystkich bodźców i on się zachowuje dzisiaj normalnie. I to już widać było po tym, jak on wyszedł z domu, wziął piłkę i chciał się piłką bawić na polu. Także nie wiem, napiszcie, napiszcie, co o tym sądzicie. Ja czytam wszystkie komentarze, wszystkie rady, bo ja też inne rzeczy brałam pod uwagę, jakieś choroby odkleszczowe, tylko że tutaj raczej przy chorobach odkleszczowych są też inne objawy, a tu był tylko jeden objaw, mi nie pasował. Brałam pod uwagę chorobę Addisona. Ares miał mieć test też robiony jutro. Kokolince chyba się znudziło. Myśli, że wróci tą samą drogą. Ty masz pajęczyny na głowie! <laughs> Mam ci pomóc? Czy zejdziesz sama? No daleko jest do ziemi, daleko, tak. Jak skoczysz na ten beton, to sobie nogi uszkodzisz. No ko, to mam cię ściągnąć? Ściągnąć Kokolinę? To chodź. Chodź, ściągnę, dawaj łapki. Zobacz, co masz na grzebieniu. Kokolina. <laughs> Chodź, słodziaku, do mnie. Chodź. Chodź na rękę, ja ściągnę, chodź. Kokolinek. Chodź. Nie, ona sama zejdzie. Ona zejdzie tak, jak weszła. To ci na pewno spadnie na... na psa. Złaź, trzymam to. Złaź, bo nie wiem, co to jest, a na pewno jest przydatne. Uszkodzisz i... Złaź.
Nie zdążyłam nagrać, jak poleciała. To jest takie dziecko specjalnej troski. No ślizga się nóżka, ślizga i co dalej? Jak ty dalej tam weszłaś? W drugą stronę chyba. No tam też byłaś, ale tamtędy nie wchodziłaś. Ty chyba z blatu skoczyłaś. Ona teraz analizuje, jak tam weszła. Tak, tam też się wciskałaś. Ja też, Ares, nie wierzę, co ona robi. Wy widzicie, ile procesów myślowych w jej głowie zachodzi? O, teraz widać, jak miała dupkę łysą. Podnieś skrzydełko. Ona taką szramę tam miała. Mi się wydaje, że kogut na nią wszedł i ją paznokciem przejechał. I wszystkie piórka jej zdarł też tam. Już mam ściągnąć. Cho- nie, Kokolina. Chodź do mnie. Żadne koko, chodź tu do mnie. Nie wejdziesz tam. Wskakuj na ramię. Wskakuj na ramię, szybko. Chodź. Ściągnęłam Kokolinkę, wyprzytulałam ją, wycałowałam. Jak będzie jakaś choroba panowała na tym gospodarstwie, to ja będę pierwsza chora, bo ja ciągle tą kurę całuję. Także jak będzie jakaś ptasia grypa czy coś, to ja będę miała pierwsza. Zobacz, małe krysie tutaj są na progu. Gdzie ty znowu idziesz? No, wszystkie kury się zachowują normalnie, tylko nie ona. Jak śpią słodziaczki malutkie. Płodzie. A jak wy szybko rośniecie. Ciekawe, jaki ten będzie miał kolor. Będziesz taki czarno-biały? Ciekawe. Nie wiem, w jakich kolorach występują te kaczki. W ogóle ja nie wiem nawet, czy to jest czysta rasa. Babcia mówi, że one chyba trochę zmieszane są. Krysiu. Jaskółki siedzą w gnieździe. W ogóle jedna jaskółka obijała się tutaj o szybę i nie mogła wylecieć. Musiałam ją wziąć i wyprowadzić na dwór. I potem mama ją zawołała i sobie latały. Dobra, ja wam jeszcze te filmy z drgawkami wrzucę na shorts, bo może komuś się kiedyś przydadzą. Na przykład ja szukałam i nie mogłam czegoś takiego znaleźć. Mi by się przydały. Więc wrzucę, będzie może lepiej widać, bo one, mówię, są pionowo nagrane. No dobra, to chyba tyle. Ja w końcu mam czystą głowę, że wiem, o co chodzi, bo wiem, że weterynarze by do tego nie doszli. Poczekaj, Arciu, już idziemy do domku. Wiem, że weterynarze by nie zdiagnozowali, no bo też nie przybywają z Aresem, no to może by na to nie wpadli. Co, Reksiu? Nie idziemy na pole, bo tam maszyny jeżdżą. Słyszałeś, przed chwilą znowu jechała. Dobra, Arciu, rób papa. Zrób papa. A takie ład- ładniejsze. Okej.